Cześć, witajcie. Z tej strony Roman z Almost Wild. Dzisiaj chciałem z wami pomówić o obiektywie Nikkor sto czterysta, który kupiłem niedawno, a mianowicie zastąpił on Nikkora dwieście pięćset z mocowaniem F, którego używałem do tej pory. Yy, powiem wam, dlaczego go kupiłem, czego po nim oczekiwałem i czy te oczekiwania zostały spełnione. Więc pomysł był taki, że yy, przy fotografowaniu i filmowaniu aparatem Z dziewięć yy, chciałem wykorzystać w pełni możliwości tego systemu yy, Z. Więc obiektyw z mocowaniem F w tym momencie odpadał. Yy, padło na zakup Z sto czterysta. Dlaczego? Dlatego, że to był jedyny zbliżony obiektyw wtedy dostępny na rynku. Nie było jeszcze sto osiemdziesiąt sześćset, który teraz się pojawił w ofercie, i padło też na niego dlatego, że jest to obiektyw klasy S, czyli z wysokiej jakości optyką. Ogniskowa tego obiektywu sto do czterysta w stosunku dwieście do pięciuset, czyli jest jak gdyby już trochę krótszy. Zdawałem sobie z tego sprawę. Oczekiwałem, że będzie nadrabiał optyką i postanowiłem dokupić do tego obiektywu jeszcze telekonwerter razy dwa, który jest reklamowany przez Nikona jako telekonwerter, który nie odbija się w ogóle na jakości, to znaczy nie tracimy żadnej jakości podczas fotografowania i filmowania przy założonym telekonwerterze na obiektyw. Tak jest napisane na stronie Nikona. Tracimy przy tym telekonwerterze dwie przysłony światła, natomiast jakość, yy, ostrość, nasycenie kolorów powinno być takie, jak jest. Czy tak jest? Przekonamy się. I teraz pomówmy chwilę o tym, jak jest zbudowany sam obiektyw. Więc jak przystało na obiektyw klasy S, jest to obiektyw wykonany w Japonii. Jego budowa, yy, wydaje mi się, że częściowo jest yy, z kompozytu, a częściowo z metalu, aluminium albo metalu. W każdym razie takie mam wrażenie, że jest to metal. Yy, Wygląda dosyć solidnie. Oczywiście jest to, jak przystało na obiektyw tej klasy, obiektyw uszczelniany. Yy, I co jeszcze? Mamy tutaj typowe przyciski, jak to jest w innych obiektywach Nikona, przełącznik autofokusa z auto na manual. I oczywiście możemy zmienić zakres tego autofokusa na Pełen autofokus lub od nieskończoności do trzech metrów. Czyli od nieskończoności do trzech metrów daje nam to teoretycznie szybszą pracę autofokusa, jeżeli filmujemy albo fotografujemy w dalszych odległościach. Obiektyw jest wyposażony w kilka przycisków funkcyjnych, które z poziomu aparatu można dowolnie sobie programować. Jest wyposażony w wyświetlacz ciekłokrystaliczny, który pokazuje nam szereg informacji mniej lub bardziej przydatnych. Ja uważam, że dosyć przydatną informacją jest dalmierz wbudowany w obiektyw, czyli mierzy nam odległość od fotografowanego lub filmowanego obiektu. Ja, dla mnie jest to duży plus, bo na przykład przy filmowaniu dzikiej zwierzyny nie wiedziałem, czy ona jest ode mnie oddalona o pięćdziesiąt metrów, czy o dwieście metrów. Okazało się, że o dziewięćdziesiąt. Po środku. Wydaje mi się, że ten dalmierz działa tylko do odległości stu metrów, potem już pokazuje nieskończoność. Mocowanie siedemdziesiąt siedem milimetrów, czyli możemy na ten obiektyw założyć filtr o średnicy siedemdziesiąt siedem milimetrów. Ja osobiście z filtrów już nie korzystam. Uważam, że odbija się to bardzo na jakości materiału, który tym obiektywem filmujemy lub fotografujemy, ale to jest tylko moja opinia. Jest stopka, sama stopka z mocowaniem na dwie gwintowane, na dwa gwintowane otwory, na dwie śruby, jest odkręcana. Natomiast, jak już mówiłem, pierścień jest na stałe. Pierścienia nie można z obiektywu zdjąć w ogóle. Możemy zdjąć i założyć stopkę. No, dwie śruby, dwa otwory w stopce. Jest to duży upgrade moim zdaniem w porównaniu do obiektywu dwieście pięćset, gdzie był tylko jeden otwór, z którym nie wiadomo było co zrobić, jak nosisz ten obiektyw na statywie, i stąd pojawiały się stopki akcesoryjne, które umożliwiały mocowanie tego obiektywu w stabilny sposób na płytkach typu Arca Swiss lub Manfrotto. Ok, to tyle na temat budowy tego obiektywu. Aha, no i oczywiście mamy do niego, do obiektywu dołączoną e, osłonę przeciwsłoneczną standardową, którą ja osobiście uważam powinna być założona cały czas, bez względu na to, co robimy na obiektyw. E, chroni nam to jednak soczewki przed jakimiś przypadkowymi uderzeniami. Chroni nam to moim zdaniem w wystarczający sposób i lepiej niż ewentualne filtry ochronne, które nie wiem tak naprawdę jaką funkcję miałyby spełniać. Jeżeli uderzysz tym obiektywem z założonym filtrem w coś, że uszkodzisz ten filtr, to może dojść do takiej sytuacji, że nie będziesz w stanie go potem nawet zdjąć. Tak? Pomijając już to, że wszystko będzie uszkodzone.
Przy okazji przepraszam za może trochę kiepską jakość dźwięku, bo słychać od czasu do czasu przejeżdżające samochody i jakieś dźwięki z ulicy tutaj dobiegają, być może zakłócają. Z góry za to przepraszam. Pomówmy teraz o, o optyce, o jakości optyki tego obiektywu. Obiektyw jest, przysłona obiektywu jest w zakresie cztery pięć do pięć sześć, czyli przy ogniskowej sto milimetrów jest cztery i pół, przy sto siedemdziesiąt cztery osiem, przy dwieście pojawia się nam już F pięć i przy czterystu mamy F pięć sześć, czyli nie jest to obiektyw najjaśniejszy, ale nie jest też najciemniejszy. Nie odbiega od konkurencji tutaj w tym zakresie, a być może nawet nadrabia trochę w tych, w tych niższych ogniskowych, gdzie mamy F cztery. Jest F cztery, uważam, że jest dosyć jasny. Jest oczywiście, tubus jest wysuwany tego obiektywu, także po rozłożeniu przy, F, przy ogniskowej czterysta wygląda on tak, jest dosyć spory. Po złożeniu staje się bardzo kompaktowy. Waga tego obiektywu, samego trudno mi powiedzieć, ale myślę, że myślę i z tego co pamiętam w granicach jeden przecinek trzy kilograma do jeden przecinek pięć, jakoś tak. Musiałbym to sprawdzić w, w instrukcji. Jeżeli chodzi o samą optykę, no jest rewelacyjna. Fotografowałem nią, filmowałem nią. Yy, rzeczywiście jest piękny bokeh przy, przy otwartej przysłonie. Ostrość jest tak, jak się można byłoby tego spodziewać po tej klasy obiektywie, jest, jest świetna. Yy, natomiast problemy się pojawiają przy założonym telekonwerterze. Niestety w tej konfiguracji obiektyw nie spełnia moich oczekiwań optycznie. Przy założonym telekonwerterze podczas filmowania, podczas fotografowania, przy odkręconym obiektywie do czterystu milimetrów czy nawet trzystu milimetrów jakość optyki spada drastycznie. Spada kontrast, e, kolory bledną. Nie jest to, czego się spodziewałem. Bokeh, oczywiście przy minimalnej przysłonie F dziewięć do F jedenaście, przy ogniskowej czterysta mamy już F jedenaście, więc ten bokeh, ta głębia ostrości jest po prostu moim zdaniem brzydka. Więc to, co Nikon pisze na swojej stronie, że ten telekonwerter nie zabiera nam jakości obiektywu, jest moim zdaniem nieprawdą.
Jeżeli tylko mam możliwość, staram się filmować i fotografować bez telekonwertera. Tak jak ten obiektyw był stworzony. Uważam, że telekonwerter, a przynajmniej ten dwa zero, zabiera duszę i zabiera sens istnienia tego obiektywu całkowicie. Jest to moja opinia oczywiście tylko. Ktoś może się z tym nie zgodzić. Yy... Możecie popatrzeć na przykłady fotografii i filmowania z założonym telekonwerterem i bez założonego telekonwertera i ocenić sami, yy, biorąc poprawkę na to, że oglądamy to na YouTubie, tak? I nie jesteśmy w stanie zobaczyć pełnej jakości, jak to powinno wyglądać. Jeżeli chodzi o sam autofokus, pracę autofokusa i jego głośność, dla mnie jest to marzenie filmowca. Autofokus jest praktycznie niesłyszalny, pracuje szybko, precyzyjnie. Problemy się pojawiają dopiero podczas, no, kiedy światło się nam pogarsza, przy, przy zmierzchu, wiadomo, wtedy już trzeba sobie pomagać, trzeba się wspomagać ręcznie, ale przy normalnej pracy autofokusa, przy filmowaniu, przy fotografowaniu w dzień nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Dla mnie jest to dziesięć na dziesięć. Jest cichy, czyli możemy nim filmować. Możemy nim filmować z dźwiękiem i ten autofokus nie będzie słyszalny, obiecuję wam to. Nie będzie słychać pracy autofokusa w ogóle. Yy, więc jak dla mnie super. Nic dodać, nic ująć. Następna sprawa, jeżeli chodzi o ten obiektyw, to jest jego rozmiar. Wielkość, przenośność, jak to się ładnie po angielsku mówi, portability. Jest świetna. To było też jednym z atutów, yy, które przemówiły za tym, żebym ten obiektyw kupił. Yy, Zdecydowałem się na niego, bo jest w miarę lekki w porównaniu do dwieście pięćset, którym filmowałem wcześniej. Ten obiektyw jest naprawdę lekki, mieści się do plecaka. Jestem w stanie się spakować do plecaka z całym sprzętem, który jest mi potrzebny na wyjście, bo jak wiecie, w Almost Wild staramy się zminimalizować część, listę sprzętu, który zabieramy ze sobą. Nie targamy niepotrzebnie jednych rzeczy. Są, najczęściej są to tylko dwa aparaty, jeden z założonym jednym obiektywem, drugi z założonym obiektywem innym, które się mają uzupełniać. Tak? Nie przekładamy, nie zmieniamy obiektywów w czasie naszej pracy, filmujemy tym, co mamy, przygotowujemy się przed wyjściem, więc też spełnia to moje oczekiwania w stu procentach, bo yy, aparat z założonym obiektywem i nawet tym nieszczęsnym telekonwerterem mieści mi się spokojnie do niedużego plecaka, stosunkowo niedużego plecaka, ze statywem, ze wszystkim, co potrzebuję, z zapasowymi bateriami, więc spakowany w miarę kompaktowo jestem gotowy do drogi.
Jaki jest moim zdaniem stosunek ceny do jakości w ty-, przy tym obiektywie? Nie jest to obiektyw tani, bo za ten obiektyw będziecie musieli zapłacić od dwunastu do trzynastu tysięcy złotych. Jak przystało na obiektywy Nikona klasy premium, jest to cena takiej, jakiej można się było spodziewać. Być może lepszą alternatywą byłoby dla Was teraz zakup obiektywu sto osiemdziesiąt sześćset, który jest już w przedsprzedaży i zdaje się, że ma być wysyłany we wrześniu. Czyli można powiedzieć, że po sezonie, ale okej. Który jest dużo tańszy, ma większy zakres, jest trochę większy, ale chyba nie dużo większy i prawdopodobnie całkiem tak samo dobry. Nie wiem, jak pracuje w nim autofokus, bo widziałem tylko jakieś tam testy. Nie wiem, czy jest tak samo cichy i precyzyjny jak w tym obiektywie, ale podejrzewam, że dużo nie będzie odbiegał. Jak oceniam ten obiektyw w stosunku do mojego poprzedniego obiektywu? Czy, czy są to dobrze zainwestowane pieniądze, czy kupiłbym go jeszcze raz? Dyplomatycznie powiem, tak, kupiłbym. Kupiłbym. Generalnie spełnił on moje oczekiwania. Co było dla mnie rozczarowaniem, to kombinacja tego obiektywu z telekonwerterem. Nie tego się spodziewałem i być może powinienem słuchać ostrzeżeń innych youtuberów, którzy jednak na swoich kanałach ostrzegali, że, że nie jest to udana konfiguracja. Ja się posłuchałem Nikona i to było błędem. Drugi raz nie kupiłbym tego telekonwertera. Być może zdecydowałbym się na telekonwerter jeden cztery. Być może nie byłoby takiej straty jakości przy tamtej konfiguracji, jak przy tej. No i w zasadzie to, aczkolwiek te braki, które są ogniskowej w stosunku do tamtego obiektywu, czyli jest to te całe sto milimetrów, staram się nadrabiać techniką, to znaczy staram się podejść zwierzynę trochę bliżej. Te sto milimetrów, czy robi aż taką różnicę? Myślę, że nie. Myślę, że nie robi aż takiej różnicy. Nie? Natomiast praca autofokusa i jakość optyki w stosunku do tego poprzedniego obiektywu robi kolosalną różnicę. I czy kupiłbym ten obiektyw jeszcze raz? Kupiłbym go jeszcze raz. Myślę, że jest to najlepszy obiektyw, jaki kiedykolwiek miałem. Pomijając yy, jego, pomijając jego krótszą ogniskową w stosunku do mojego poprzedniego obiektywu. Co jeszcze jest olbrzymią zaletą tego obiektywu dla mnie, jest to też dla mnie doskonały obiektyw spacerowy. Z moim poprzednim obiektywem nie wyobrażałem sobie pójść z psem na spacer do lasu. Był on za wielki i za ciężki. Biorę sobie aparat z obiektywem, wieszam na pasku, idę z psem do lasu i sprawdza się rewelacyjnie na spacerze. Także jest to dla mnie zakup udany. Jest to bardzo wszechstronny obiektyw moim zdaniem i tak naprawdę co mogłoby mnie skłonić do zmiany tego obiektywu? No tylko jakiś obiektyw o dłuższej ogniskowej, który miałby stałą wartość przysłony. Ale są to tak kolosalne pieniądze, że mnie po prostu na to nie stać.
To w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj trochę przydatnych informacji. Może Was to, niektórych z Was niezdecydowanych skłoniło albo odwiodło od zakupu tego obiektywu. Być może dla większości albo dla części z Was sto osiemdziesiąt sześćset będzie lepszym rozwiązaniem. Daje dużo, dużo, dużo dłuższą ogniskową przy stosunkowo niskiej cenie w porównaniu do, do tego obiektywu, który tutaj mamy, bo tamten kosztuje, zdaje się, dziewięć tysięcy, w granicach dziewięciu tysięcy, więc całe trzy tysiące różnicy co najmniej. I jakościowo, na podstawie pierwszych testów, które widziałem, to ten obiektyw nowy, który właśnie ma się ukazać, nie odbiega, optycznie nie odbiega od tego obiektywu, który tutaj e, mamy. Także decyzja pozostaje dla Was. Mam nadzieję, że informacje były choć trochę przydatne. I to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Ja postaram się odpowiedzieć. I trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!